Siemano wszystkim z tej strony, dzisiaj nagrywamy Minecrafta. To jest nazwa świata
Tak samo jak zawsze.
Siłą
Skorzystałem z usług
i stwórz.
No także kurde,
Jakiś skarb.
A kiedy
Dobra.
kazać, że to będzie się ewentualnie tam postulowy.
Chwila, młody, nie wpuszczę cię do pracy w takim stanie.
Ale wiesz, to wszystko to jest
Wracasz do domu, porządnie się wymoczyć w wannie z bąblami.
Tak jest, szefie! Co? Wysyła go pan do domu, żeby się kąpał? To ja to kocham!
No to konsekwencje.
Owszem wiem, bo dzięki temu jest pan taki czyściutki i może pracować.
i administracja cała właściwie.
Jestem. Świnkę ubiję, albo nie.
No tak, ale to pewnie, no tak, ale tylko Ukrainy, nie?
Przede wszystkim idę po trzcinę. O ile o jest. Tam jest wioska jakaś. <clears throat> To będzie może moja wioska.
Głównie z Ukrainy.
Akurat w takim miejscu się urodziłem.
No tak, no ale teraz, to teraz akurat dużo stałych na to jednak się znajdzie Ukrainy wysłać, to
A proszę. Do pracy już!
Miałem świnkę.
Jest u pana? Bo ja mam kupony.
Dobra tam.
Kup jeden, a dwa O nie,
Pig. Krowa lepsza.
jeden albo dwa też.
Krowa więcej daje.
Coś sobie ubzdurałem.
A krowa też się przyda do enchantingu.
Pod tłustym krabem.
Czemu skoczyć nie mogę?
Dzisiejsza obsługa. Wspaniała, doskonała.
O.
Żeby tam zakończyło się zjednoczony referendum
A dobrze, to bardzo smakuje mi ten kraboburger. Cieszę się, miło mi to słyszeć. Kotlet w nim jest
nie?
Już tu.
kraboburgerem, a zamiast bułki też mam kraboburgery.
Nie? Ci to było 12 Republika, oni są niezależni, nie?
Pan chyba zapłacił co najmniej pięciokrotną cenę za taką kanapkę. Wcale nie! Policzyłem za nią tyle samo, co za zwykłą taką z bułki.
A Gruzja to tam jeszcze są te Osetii Północnej czy Południowej, nie wiem, którą tam.
Z owce to będzie dla mojego psa jedzenie, jak będę miał.
Referendum, żeby w strukturę Federacji Rosyjskiej, nie?
O, krowa. Akurat nie będę zabijał krów z tego.
Choroba która się rozwija, rozwija, rozwija i niszczy.
Tu jest tylko jedna. Tu są dwie, ale tamtą zabiję akurat.
Teraz
Bo będę je rozmnażał.
wszelkie rozliczenia za nas dla kraju państw przyjaznych, jak oni to nazwał, będą
Gdzie on? O, ten co przechodził ma dobre rzeczy bardzo. Diamentowe enchantowane. Ale emeraldy mi potrzebne by były.
Tak nie może być. To mój najlepszy pracownik.
No chodź tu. Nie wytrzymię.
Nie służą interesom.
Co ty masz? Nie mam emeraldów. Może jakieś będą u kowala.
Tutaj tam niech oni siedzą, kurde, wymyślają te swoje dziwne teorie jakieś tam, kurde, wiesz, to No to niech sobie żyją.
O, znalazłem kowala.
Na pokład Boxer!
To nie jest
Skrzynka.
Nie marnuj swoich cennych łez.
Nawet, nawet.
Kanapki smakują gorzko.
Przepraszam, panie Krab. O, nawet nie umiem dobrze płakać.
Uspokój się, kochani, egzaminu na prawko to nie jest koniec świata.
Kilof się najbardziej przyda.
Ja też uważam to, bo ten obwód kaliningradzki, kurde,
Ile ta szkoła jazdy bierze za taki kurs?
przy Polsce to taki wrzód na dupie. Nie? Tak naprawdę, wiesz, to Rosja tak kurde, zrobiła sobie swój własny, kurde,
Nowa seria tu jest.
Jasne, uczyłem córkę własną i jeździ
swój własny państwo. Ale to nigdy nie było Rosja, kurde.
A tu? W ogóle tu jest drugi kowal.
Najpierw było polskie, później pruskie, kurde, i tak dalej. Ze Skrzypczyk zaczął teraz, kurczę, generał.
Oczywiście, na mojej słodkiej perełki wszystko.
No to oni chyba sobie zaczął przynosić pretensje co do tych gruntów tam, bo tam
Ile tam tego jest?
granica województwa, no wiesz, no, to nie
Na zapas. O, obsydian jest, nawet nie zauważyłem.
ale właśnie tak uważam, że ten obwód kaliningradzki to jest na przykład ten Suwalski, granica pomiędzy Polską a Litwą
O, trzcina.
Sobie szkołę jazdy tej baby lepiej z głowy.
i to jest właśnie ta tęta Achillesowa NATO.
To wielkie oszustwo.
A tam Ruscy mieszkają?
Rosja, to jest Rosja.
Jak każda sumienna wszystkiego, co w życiu jest
Nie mam farta. W sumie mam farta, bo miałem te
Rosja, no.
I parę
Rosja, no.
rzeczy.
Tak samo jak Hawaje.
Jak wyjdę, to wam powiem.
Hawaje to jest Alaska, to Alaska jest ogromna, nie?
To będzie koniec cięcia.
No ale to jest lądowaniu z Białorusi, tak naprawdę chyba de facto już Rosji, bo Białoruś Niemcom wpuszczamy tam żołnierzy, mają nie?
Cięcie to było trudne i nie wiem jakim cudem. Ale wiecie, co ja zrobiłem? Patrz, ta woda i jakoś podskoczyłem i tu jakoś dostałem, jakiś lag był.
No i kurde, no to jest niebezpieczne, nie?
Ale
To odcięli to czystowymiarowo uważam, że odcięli wszystkie te kurde kraje, kurde, bałtyckie, państwa, nie?
kurde, mam mało HP. Muszę tu sobie respawna zrobić. Na tej wiosce.
Ta Rosja to kurde tragedia, nie? I teraz Skrzypczyk, czy Skrzypek na pewno generał nasz mówił, że powinniśmy zacząć sobie rościć jakiś rozdmuchał technologia na to powie, nie?
Dobra, ile mam trzciny?
<laughs> Wiesz, ten obwód kaliningradzki tak naprawdę oni tam go
13.
Kuchni,
zmilitaryzowali bardzo mocno, łącznie z tymi wyrzutniami Iskander.
Krowy.
Jakby oni nie ale jak oni będą chcieli strzelać z tych wyrzutni, to tarcza antyrakietowa to działa w taki sposób, że ta rakieta musi lecieć i każdy kurde system obronnego i tą rakietę pierdzieli.
K. Chodź tu. A. Drewno jeszcze za chwilę wezmę.
I z tego co ja zrozumiałem, czy tam Kowalek pisał, że jak oni będą zaczęli strzelać, to ten system by nie zdążył zareagować.
Czemu to mi śmiedzi?
Nie? Że wiesz, oni mogliby na przykład tam twierdzy tam w Warszawa czy w Zakopanem, mógłby nie zdążyć, nie?
Miedzi.
No tutaj masz z pewnością wszystko
No tak.
Kop.
No i teraz, bo ten właśnie ten obwód kaliningradzki jest tak zmilitaryzowany mocno i Krym, nie?
Jesteśmy tuż obok w okolicy.
Jakby zmilitaryzowany. Bo oni sobie chyba zdają sprawę, że to są dwa, no Krym, no to wiadomo, nikt tego nie uznaje, nie? Ale tej aneksji, ale to są takie dwa newralgiczne punkty Rosji, że one są takie ruchome, kurde, no to wiesz, no to właściwie to, a ten obwód kaliningradzki to w ogóle no to Stalin
Oż to. Zacznijmy sobie od czegoś łatwego. Podjedźmy parę metrów.
Pies.
powoli kurde, kawałek to jest
Piesa słyszałem.
wiec, nie? Przecież, nie?
Zobaczę, powinniśmy teraz. <clears throat> Więc Rosja sobie
Pieseł.
Mogę.
rości pretensje do innych państw, do innych krajów
Czy chce pan do tego?
Ja wezmę sobie to brzozowe.
że my sobie żeście mi dotyk, nie? Jaka to jest? No to w ogóle czasami historycznie
Sorry, że tak wolno się kopię, ale nie mam siekiery.
Nie było tak źle, ale następnym razem poczekaj, aż powiem, powoli wrzuć jedynkę.
w ogóle żadne, nie? I tam podobno teraz jest bieda, bo Kaliningrad nie jest regionem takim, który jest w stanie się sam utrzymać, więc jak oni to nazywają Rosjanie, mieszkańcy w Kaliningradzie, że duża Rosja,
Jeden ominąłeś.
Parę metrów naprzód pod dom Patryka.
tak oni to nazywają wprost duża Rosja, powinna dostarczyć tam jakieś materiały, nie?
Linia taka prosta i
Do Rosji,
Dobra, gdzie
szczera.
żywność i tak dalej, i tak dalej, nie?
jest owca jakaś?
Porzućmy łódź i chodźmy pieszo.
Ale z kolei no teraz oni mają ograniczenia
O czerwone sobie wezmę łóżko zrobię.
Ale też woli się jeździć niż na łódce.
możliwości manewru, jeżeli chodzi o transport.
A może jednak?
Porty są pozamykane, przestrzenie wodne, powietrzne i tak dalej.
Tym urządzeniem zwanym symulatorem każdy bałwan opanuje
Czyli to trzeba przetrawić,
Przy okazji więcej
kilka prostych zasad poruszania się po jezdni.
Jakby Rosjanie polecieli tam do
zbiorę tych kwiatów.
Daj no, podaj mi ten żeton.
Kaliningradu, to tam tylko zabawa jakaś tam była jakieś inne rejony, to kiedyś na przykład tam będzie tygodniem lecieli, a teraz to wiesz,
Czemu ja w ogóle tej krowy ubijałem? Przed chwilą tym. Ręką, jakie miałem sword.
No a najlepsze jest to, co kacapy wywinęły, kurde, z tymi samolotami, nie?
Patrzcie na to.
Ja pierdolę, jakim trzeba być bezczelem, w dupie nie mieści, nie? Wiesz, bo normalnie to jest rosyjska
Szybko! Nie mam jedzenia.
ale oni mieli te wszystkie Boeingi i tak dalej, na wszystko jest leasing.
Aaaa!
Oni tylko wiesz, kupić tych samolotów, ogromne pieniądze.
Zginę. Na bank zginę. Wlecą tu. Jest.
No
Ty pszczoło walona.
nie, no i mówię, mają urządzenie, przybywa pozdrawiam, szybko do świat.
Ubeczek.
I tam tych samolotów, no tam 2, 3, no grubo, nie?
Ale i tak chciałem. <laughs> Co ja robię?
No i teraz co z tym zrobić? No jedyne co, no przede wszystkim to nie ma serwisu i samolot niby tam, tam podobno stosunkowo dużo części są nie?
Ubeczek. Ubeczek masz z mięsa, chodź tu. Chodź tu.
Żeby nie spadały, nie? Sprzęt, ten podzespoły, no generalnie serwis. No nie, no wy miotacie samolotów, to my im kosztujemy i nie odsyłamy
Cicho, cicho. Masz z mięsa, nubeczku. Nie zbliżaj się.
części, nie? Znowu wam się coś spaliło, jakiś sprzęt, no boję się, zróbcie sami.
Jezu!
Teraz mają, nie?
No ale to tak jak przecież czytałem też, że podobno u nich firmie bardzo mocno ta firma Kamaz, która
Nie wiem, co się stało, ale dobra.
Najwyraźniej źle się do tego zabieramy.
produkuje samochody, ona nie tylko samochody, tylko wozy bojowe produkuje.
Tobie niepotrzebne jest jakieś tackanie.
Masz ze steka.
I wiesz, wszystko jest sterowane komputerowo.
Stek.
Myślisz, że jak byłem w twoim wieku, to kąsałem na paluszkach jak jakaś pijanka sięga na rzęsie?
Wiesz, i wszystkie podzespoły elektroniczne oni mają, kurczę, skądś Rosjanie, nie? A na to jest teraz, kurde, sankcje.
Podoba mi się ta seria.
Teraz jak już przestali tego za nich, jaki mają produkować, tylko nie mają z czego.
Siano wezmę. Jezu, świnia. Świni nie będę zabijał, bo i tak nie chcę.
A Putin wielkopompa, operacja
Postrach najtwardszych
Świnia ma prawo sobie żyć. Ma prawo sobie żyć.
wojskowa.
skrzyżowaniem bikini dolnym. Ty sobie
Ale na przykład krowa nie. XD.
wjeżdżają tylko
Oni
Zrobię klacza, o.
Tego, że napierdalają ludzi cywilną, no
Po co mi tyle tych ścian, nie wiem. Jak ja tylko klacze będę robił.
nie szpitale, szpitale położnicze. Szpital przecież ten, czy jakiś tam ośrodek dla osób niepełnosprawnych są bardzo ważny.
Jak mi się nie uda, to nie wiem, co ja zrobię.
I tak tam znowu.
Jak mi się uda, to nie wiem też, co zrobię.
Kurde, no to ja czytałem tak w ogóle, pokazywali zdjęcia, jakiegoś Ruska złapali i tam, kurde, co on miał przy sobie, jakieś pierścionki, no pierścionki pełne dolarów i tak dalej, to oni sobie ukradli.
Co? Ale udało się!
Te, no jakieś tam naszyjniki, te łańcuszki jakieś złote.
Za to jest like i subscribe.
Oni to wszystko kradną, kurde. Kradną, gwałcą, mordują. Jakiś tam tego Irpienia, czy z czego wiesz, jakieś czołgi, kurde, jechały rosyjskie, były ciała, to oni wszystkie te ciała rozwozili.
Świnia. Świnia parówka pufi, la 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 la. Parówka pufi, la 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 la.
Ale było tam
Normalnie.
nie? To waży ze 30 ton, 30 tam kilometrów.
A czy przed chwilą dał pan ślimakowi prowadzić na tym skomplikowanym wirażu?
To są w ogóle, kurwa, to wykorzystują to, nie?
To znaczy dałem, ale nie zupełnie.
A teraz Putin zrobił
Czekajcie chwilę.
One wszystko
Oh my god.
no i w ogóle wiesz, tych, tam jest jakaś taka organizacja.
Dobra.
Wagnerowców.
Nie, takich młodych chłopaków.
Niestety pieniądze to tu wszystkiego tym
Ja, w sensie
Szkielet?
razem nie załatwią.
Wagnerowców Imperium,
Nie, to jest bruk, ale jak się
Tak. I
17 lat.
zbugowało.
17 lat, nie wiem.
No to 17 lat, no to
Ale
Dobra, leży. O kur... Dobra, leży też. Najbardziej mi się przyda ten.
naród potem
Czemu ty masz takie dziwne syry?
ja nie w ogóle żalu dupsko nad Stalinem, <laughs> nie Putina.
Reżyseria Agata
Nie, no ale to w ogóle
O, tu się najbardziej przyda.
no, ja czytałem sowieccy generałowie i ci tam eksperci, oni się boją powiedzieć Putinowi, jaka jest prawda, no bo może wtedy znowu sobie sprawę przedstawili.
Stary. Gdyby jeszcze pająka. No chodź, chodź, chodź. Rzadkość teraz jest, żeby jego oko wypadło.
Kurde, no
Cholera, no.
to jest taki grunt kurde, wiesz.
Jakie wypada.
Stalin umierał i w wagonie, kurde, jeszcze wiesz, minutę przed śmiercią
Bierę. Na pamiątkę będę miał.
nie, dla mnie to jest po prostu nie do wiary, nie?
Pamiątka oko pająka.
Po prostu nie do wiary.
O, ale pajęczyny.
No wiesz, no
Znikła. A nie.
przyda, no. Wiesz, najgorsze jest to, że jak wszyscy mówią ci, kurde, eksperci to ten kraj to się załamie, to później ludzie nie mogą
Wziąłem. Dwie były. Lecisz. Ja mam posąg creepera. Kurde. Będę mógł wam pokazać.
Polska koniec za to, nie? I wiesz, i zniosłem tego telewizorem tam
Posąg creepera. Dobra, leży. Kolejne oko.
Putin już kiedyś tam
Jakoś to nie jest chyba teraz rzadkość, serio.
stary, no do tego wieku, to
No ty gnoju.
musiał to przywrócić, nie? Z powrotem.
Nie. Moc 1, dobra. Dobra, siema.
Włośnik jest tylko w łeb.
Stefan. Jedno KP.
To jest Sprawa podstawowa, nie?
Leży. Chyba ja leżę.
Bo tam też jakiś się ale tam taki Putin 80 okrętów w Rosji jest cała masa.
Dobra, ja wychodzę. Ja nie chcę iść spać, bo chcę go ukatrupić.
Gracały i kurde, wiesz, oni muszą kontynuować, to nie wiem.
Fuck. Fuck. Shit.
To nie jest takie fajne, nie? To nie jest takie wesołe, nie?
Ja, dobra, jesteśmy w niebie. Nie, już
Ja uważam, że Bond to był przykry
jesteśmy w domciu. Ona nadal tu lata. Ja.
Atakowali Krym, a wtedy, kurde, wiesz, wszyscy pokazywali Zachód zaniepokojony, nie?
Wiedźma. No nie gadaj. Wywalaj stąd.
Utracie przez Rosję kawałek swojego terenu, zaniepokojony.
No. Ale boję się tej wiedźmy. No mnie zaraz ukatrupi, no fuck. Wiedziałem, że ona mi coś zrobi dobre na nią.
Krym, potem był Ługańsk, Donieck, nie? Ten cały obszar. I wiesz, czeka to
Kurde, gnoj. No gnoje mnie zabiły.
politycznie było bez sensu, nie? No wtedy to kurde, wiesz,
Ty Stefan se drzwi zamknij.
a te sankcje podobno no tam coś uderzyły w niego, uderzyły, ale wiesz, no, wylizał rany i
Kurde.
W 14 roku jakoś tam no kurde, no oni wezwali, Ukraina, kurde, postawiła przeciwko składowi już Rosji tym oni komisję postawili, nie?
Dobra. Od tego to już nie chce mi się go zabijać. Gdzie jest ta wiedźma? Tam jest. Biega se szczęśliwie.
OON, armia chyba, nie? Kurde, wjeżdża,
Ale zaraz będzie nieżywa.
Putin twierdzi, że to nie jest konflikt odnośnie, no ale to
Nieszczęśliwie. Kurde, jeszcze zombie jak idzie, to życie jest bez sensu.
nie, nie? Jeżeli ci kurde wjeżdża gdzieś.